Dzień dobry, kolejne spotkanie Odpowiedzi bez ograniczeń przed nami. Ostatnio pytałam się Ciebie o to, czy dbasz o siebie i jak dbasz o siebie, biorąc pod uwagę wszystkie obszary swojego życia. Mam nadzieję, że odpowiedziałeś sobie na to pytanie, bo dzisiaj chciałabym Ci zadać pytanie, które jest dość mocno powiązane. Czy bierzesz na siebie odpowiedzialność za swoje życie i za swoje wybory? I zdaję sobie sprawę z tego, że w momencie, w którym słyszysz słowo odpowiedzialność, może czujesz pewne napięcie, może czujesz pewien dyskomfort, bo też nie zawsze bierzemy na siebie odpowiedzialność, ale też nie jesteśmy nauczeni tego, żeby brać odpowiedzialność za swoje życie i za swoje wybory. To często kojarzy nam się z ograniczeniami. A ja chciałabym zachęcić Cię do tego, żebyś przemyślał ten temat, bo powiem Ci szczerze, że w momencie, w którym bierze się odpowiedzialność za swoje życie i za swoje wybory, to człowiek wreszcie pozbywa się tych ograniczeń i wreszcie pojawia się ten stan niezależności, pojawia się wolność, jak byś tego nie nazywał w swojej definicji. Zastanów się więc, czy bierzesz odpowiedzialność na siebie, za swoje życie i za swoje wybory. Pamiętaj też, że w myśl tego, o czym rozmawiamy i podczas tego cyklu, ale też podczas cyklu Lider Potęga Transformacji, to wiesz o tym, że zaczynamy od siebie i wiesz o tym, że ważne jest bycie liderem dla siebie i kreowanie swojego życia. Weź to wszystko pod uwagę i szczerze odpowiedz sobie na dzisiejsze pytanie. Ja za dzisiaj Ci bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia na kolejnym naszym spotkaniu.